Bardzo się cieszę, że mogę Państwa dzisiaj tutaj powitać na spacerze, Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. To jest spacer, który był zgłoszony do programu Przewodnik Inspiracji. To jest mój temat i chcę się z nim Państwem podzielić. Mam nadzieję, że Państwu też się spodoba to wszystko, co udało mi się znaleźć na temat procesów o czary, na temat magii, na temat wierzeń związanych właśnie z naszym Lublinem. Więc zapraszam do takiej przechadzki. Seans z wywołaniem ducha Barbary Radziwiłłówny odbył się właśnie najprawdopodobniej tutaj w Lublinie. A o tym przewodniki najczęściej milczą, bo nikt o tym tak naprawdę nie wie. Józef Czechowicz też był osobą przesądną. On, bojąc się złych mocy, kupił sobie taki specjalny dzwoneczek, który dzisiaj w Muzeum imienia Czechowicza można zobaczyć. I miał właśnie za pomocą tego dzwoneczka te złe moce odstraszyć. Co więcej, on zmienił sobie nawet imię w którymś momencie, bo kazał się nazywać Henrykiem, myśląc, że wszelkie zło, które dotyczy Józefa, nie będzie mogło go odnaleźć, jak będzie się posługiwał innym imieniem. On brał udział w seansach spirytystycznych organizowanych przez swojego przyjaciela Wacława Gralewskiego. On miał taki okrągły horoskop wystawiony przez wróżkę Paribanu w latach 30. właśnie Czechowiczowi. Tam podobno wróżka przewiduje, że zyska sławę, ale też, że umrze właśnie w 1939 roku. Podobno jest jakaś organizacja, która wyznaczyła $1 000 000 nagrody dla kogoś, kto udowodni w warunkach takich sprawdzalnych, że posiada jakieś moce magiczne. Więc jak ktoś ma albo kogoś zna, to można wysłać. Milion zawsze się przyda. Tutaj Państwo nie uwierzą, bo wszystkiemu winne były żaby. Żaby. Żaby, proszę Państwa, według wierzeń, przekonań ówczesnych mieszkańców Lublina, miały przynosić śmierć. Bo tutaj też są różne możliwości, jak to tłumaczyć. Czy rzeczywiście czarownice nasyłały żaby, żeby roznosiły choroby, czy były to te tak zwane chowańce, czyli te diabły różne, które czarownice właśnie miały na swoje usługi. Nie ma chyba nic bardziej związanego z tym miastem niż legenda o Czarciej Łapie. Ale tak naprawdę nie jesteśmy pewni, czy ona jest związana właśnie z Lublinem. Przynajmniej jej początki. Bo Państwo sobie wyobrażą, że podobną legendę mają też w Piotrkowie. Też było miasto trybunalskie, tam też zjeżdżał Trybunał Koronny i w Piotrkowie też podobno właśnie diabły urzędowały. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Łopaciński podobno straszy tutaj w bibliotece. Się czasami tutaj książki przedstawia w bibliotece, więc możliwe, że się zdenerwował, że o nim nie wspomniałam, a warto by było, bo Łopaciński też się interesował podaniami ludowymi i on zbierał opowiadania o Borucie, zachęcał do tego, żeby publikować dawne wierzenia ludowe i interesował się też zwyczajem sobótek. Będziemy szli ulicą Przechodnią.
Przy tej ulicy mieszkała niejaka Anna Helena. To jest już rok z kolei 1711. Ona była jedną z pomocnic mazaczy, którzy roznosili zarazę po Lublinie. Ona znała podobno sposób na to, żeby zarazę właśnie zakończyć.
Słyszałem w karetkach podawali. No. No właśnie.
Wystarczyło zakopać głowę trupa z drewnem osikowym i rozciętą na pół, czy rozerwaną na pół koszulką.
Historia się powtarza, nie?
Zostały wypróbowane albo nie zadziałały, bo zaraza trwała w Lublinie w tym momencie jeszcze przez 3 lata.
I to, coś to wypasuje.
Zofia Baranowa. To był rok 1643 i ona została oskarżona o bardzo poważne przestępstwo, bo ona bywała na sabatach czarownic. Ona spółkowała z diabłem. Wiemy, że bywała na sabatach przy tej starej soli, ale nie wiemy nic o tych lubelskich sabatach. A wiemy, że się odbywały, no skoro były czarownice, no to musiały się odbywać. Zwykle sabaty się odbywają na Łysej Górze. I Łysą Górę też mieliśmy w Lublinie. Przy zamku, tam jak jest teraz galeria tam na dole, w stronę młyna Krausego, to tam była taka górka kiedyś przy tych ogródkach działkowych. I ta górka podobno była właśnie nazywana Łysą Górą. Jak mówimy o miejscach związanych z osobami oskarżonymi o czary, o procesami w ogóle, trzeba wspomnieć też o więzieniach, czy właściwie aresztach. I wiemy, że jednym z takich miejsc, w których przetrzymywano aresztowanych, była właśnie Brama Krakowska. Wiemy też, jak tutaj mamy wieżę krakowską i trzecia to jest właśnie Wójtowska, w której miało być to więzienie. A tutaj mamy wieżę katowską, jedną i drugą. Księgi złoczyńców. To jest niesamowite źródło informacji do historii właśnie przestępczości okresu staropolskiego. W Lublinie jest 5 takich ksiąg przechowywanych. To są księgi, w których zapisywano największe zbrodnie, czyli zabójstwa, jakieś poważne kradzieże, świętokradztwa i właśnie czary. I zawierają sprawy właśnie takie najważniejsze, najcięższe. Autor Strasznego Gościa, Wacław Kostek-Potocki. On był autorem opowiadań. W nich znalazła się właśnie taka cała książeczka, w której jedno z opowiadań dotyczyło kamienia nieszczęścia. I ten kamień nieszczęścia podobno nie dlatego jest zły, znaczy właśnie jest zły, ale nie dlatego przynosi nieszczęście, że stracono na nim niewinnego człowieka, tylko to kamień sprawił, że tego niewinnego na nim stracono, więc kamień sam w sobie jest nosicielem zła. Ten kamień rzeczywiście był kamieniem katowskim, raczej nie, chociaż no, nie znamy jego historii. To wiadomo, że no, nie był tu zawsze.
Jak wyglądał ratusz, nie wiemy, ale wiemy, że właśnie w podziemiach ratusza była izba, w której i więziono aresztowanych, podejrzanych, i była izba, w której przeprowadzano tortury. Tutaj w aptece, w muzeum jest taki XVIII-wieczny poradnik medyczny. XVIII wiek, proszę Państwa, czyli już procesy o czary nam się powoli kończą, mamy już wiek oświecony. I tak, na odmrożenie. Posyp odmrożone miejsce spalonymi i startymi na proszek owczymi bobkami. Na parchy na głowie. Bociana młodego z pieprzem uważ i tą polewką głowę myj. Na łysinę. Nasmaruj głowę krwią kreta, piękne włosy urosną. Na gorzałki obrzydzenie. Wypij moczone w gorzałce przez 24 godziny sowie jajo. Na dziecięce lękania albo strachy. Pomaga oko prawe, wyłupione i na szyi dziecka powieszone. Nie precyzuję, czyje oko to ma być, więc nie wiem. Na krwawą biegunkę, to jest akurat bardzo ciekawy przepis. Okonia żywego rozpłataj, natrzyj cynamonem, goździkami, gałką muszkatołową. Ususz ze wszystkimi wnętrznościami, zetrzyj na proch i daj wypić w winie lub w piwie. Prawie jak przepis jakiś kucharski. Na strucie żołądka. To akurat może się sprawdzać. Na strucie żołądka to samo, czym się strułeś, na proch spal, utrzyj i wypij w piwie.
A to trzeba wiedzieć, z czym się struło.
Na ukąszenie od węża. No właśnie, trzeba wiedzieć. Na ukąszenie od węża. Mysz żywą rozedrzyj, na ranę przyłóż lub mięso baranie spalone pij z winem albo na ranę przykładaj. Więc takich XVIII-wiecznych przepisów, porad było naprawdę dużo. I one właściwie niczym nie, znaczy bardzo przypominają czary. Bardzo przypominają czary, bo dzisiaj jakbyśmy coś takiego usłyszeli, no to jakaś czarownica musiała się tym zajmować, a nie jakiś medyk, prawda, czy farmaceuta. Więc naprawdę ciężko czasami odróżnić, czy mówimy o magii, czy mówimy o lecznictwie, czy mówimy w ogóle o trucicielstwie, bo to też, tak jak mówiłam, nie wiadomo, od jakiej intencji komuś przyświecały, czy chciał otruć, czy chciał jednak uratować życie. Nad głową mamy słynnego magika iluzjonistę Jaszy Mazura, bohatera jednej z książek Gerard, z Lublina.